W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowani w Panu Jezusie, w ten dzień uroczysty Bożego Narodzenia na trzecią niedzielę czytamy Ewangelię ze Świętego Jana, w którym jest mowa o przedwiecznym Słowie, które stało się ciałem. Ta Ewangelia czytana jest praktycznie w każdej mszy świętej. Na sam koniec mszy jest, dlatego tak się dzieje, bo jest ona bardzo ważna. Są nieliczne przypadki, kiedy ostatnią Ewangelię ze Świętego Jana zastępuje się specjalną Ewangelią z mszału. Dzieje się tak dlatego, ponieważ czasami wypadają w jeden dzień dwa ważne święta i jedno jest ważniejsze od drugiego. Wtedy to, które jest mniej ważne, to Ewangelia z tego święta jest przesuwana na koniec mszy świętej. Ważne jest, by to zaznaczyć, ponieważ różni pseudo-tradycjonaliści wpoili wiernym takie silne przekonanie, że w każdej tradycyjnej mszy ostatnia Ewangelia jest tą ze Świętego Jana, a wszystko inne jest nietradycyjne. Spotkałem się osobiście z takim zarzutem, że odmawianie Ewangelii z mszału, innej niż ta ze Świętego Jana, jest jakąś nietradycyjną praktyką. Takie zarzuty pojawiają się ze strony osób, które stosują się do mszału z roku 1962 roku, który jest bardzo niezbyt tradycyjny. Niemniej jednak w każdej praktycznie mszy świętej czyta się na koniec mszy drugą Ewangelię ze Świętego Jana, która mówi o tym, że Słowo przedwieczne stało się ciałem. Jest to wyraźna mowa o wcieleniu, o tym, że Syn Boży stał się człowiekiem. To jest właśnie święto, istota święta, które dzisiaj obchodzimy. Jest to istota Bożego Narodzenia. Bóg naprawdę się narodził i w języku polskim to określenie Boże Narodzenie jest niezwykle wprost trafne. Jak mógł się w ogóle Bóg narodzić? Jak ten, który jest niestworzony, który istniał bez początku, mógł narodzić, mógł się w ogóle narodzić tylko i wyłącznie jako człowiek. Ale ponieważ to, co tyczy się bóstwa, czy też atrybuty, predykaty tyczące się bóstwa, tyczą się również człowieczeństwa Chrystusowego, tak więc można powiedzieć, że Bóg się narodził, bo Chrystus przebywał w łonie Najświętszej Maryi Panny ze swoim bóstwem i ze swoim człowieczeństwem złączonymi unią hipostatyczną, tak to się z grecka nazywa, w osobie naszego Pana Jezusa Chrystusa, która jest osobą boską. I gdy mówimy o kimś, mówimy przede wszystkim o nim jako o osobie. Nie jako o ciele, ale przede wszystkim jako o osobie. W tym sensie Chrystus był przede wszystkim i najpierw Bogiem.
I właśnie Bóg objawił się światu i dlatego dzisiejsze święto Bożego Narodzenia jest również świętem objawienia Pańskiego. I właśnie dlatego w dzisiejszy dzień, w którym czytamy jako pierwszą Ewangelię ze świętego Jana, która zazwyczaj jest na końcu mszy odmawiana, to na końcu tej mszy świętej będzie ta Ewangelia, którą czyta się dnia 6 stycznia, czyli na święto Objawienia Pańskiego. Na święto, w którym czcimy Chrystusa, Boga objawiającego się. Dzisiejsze święto Bożego Narodzenia ma taki szczególnie uroczysty charakter. Jest to święto, w którym Bóg objawia się w szczególniejszy sposób, a dzisiaj można powiedzieć obchodzimy tą pierwszy sposób objawienia się Chrystusa jako Boga, a mianowicie Boże Narodzenie. I to objawienie się Boga światu jest rzeczą fundamentalną. Gdyby Bóg nam się nie objawił, to nie widzielibyśmy o Nim wszystkiego. Moglibyśmy poznawać Boga światem wrodzonego rozumu, to znaczy jest to prawda wiary, że Boga można poznać przyrodzonym rozumem za pomocą rozumowania, obserwacji natury, obserwacji tego, co dzieje się w świecie, że jest porządek, że jest stworzenie, że wszystko zmierza ku swemu Stwórcy, że jest porządek w świecie, czy to w świecie ożywionym, czy nieożywionym, który wyraźnie wskazuje na pewien plan, na celowość wszystkiego, co zostało stworzone. Nie ma przypadkowej ewolucji, która spowodowałaby to, że rzeczy same z siebie stają się uporządkowane i nie jest możliwe, by tak skomplikowany organizm jak na przykład organizmy ssaków same z siebie ułożyły się w logiczną całość, by różne atomy, komórki zjednoczyły się, by tworzyć doskonale działający organizm, który wykonuje w doskonały sposób funkcje życiowe, które są niezwykle wprost skomplikowane, także każdy ożywiony organizm jest do tej pory dla biologów wielką zagadką. Jak może on w ogóle funkcjonować? Wszystko to, co wiemy z biologii, jest niczym w porównaniu z tą wielką tajemnicą. Dlatego przy pomocy rozumu przyrodzonego możemy już rozpoznać, że musi być Stwórca, który zaplanował wszystko w sposób celowy, który wszystkim rzeczom, które istnieją na świecie, nadał bieg. To, że świat się nie rozpada, codziennie wynika z tego, że jest w nim pewien niezwykły wprost porządek i ogromna siła, która stoi za tym, że ten porządek jest utrzymany. Tej siły nie posiada natura. Żaden człowiek i żaden żyjący organizm na świecie. Jest jakaś nieskończona siła. Jest niezwykle rozumna i mająca w sobie dobroć, która powołała do życia ten świat. A człowiek jest koroną stworzenia i jego siły duchowe, jego nieprawdopodobna wręcz moc rozumu wskazuje na to, że ten, który jest za stworzeniem, stoi za stworzeniem Boga, jest nieskończenie wprost dobry, mądry, miłosierny i święty. Tak więc dzisiaj objawia się nam Pan Bóg nie jako Stwórca przede wszystkim, ale jako Zbawiciel. I te prawdy, które dzisiaj rozważamy, prawdy naszej świętej religii, prawdy naszej świętej wiary, są prawdami, których częściowo nie dałoby się wysnuć za pomocą zwykłego rozumu. Dlatego wiara nasza jest nadprzyrodzona, składa się ona z wielkich tajemnic, które są same z siebie rozumne, nie ma w nich nic sprzecznego, nic wzajemnie się wykluczającego, ale przewyższają nasze modlitwy, możliwości poznania. Przede wszystkim tajemnica Trójcy Przenajświętszej jest tajemnicą, która umyka naszemu rozumowi. Nigdy za pomocą przyrodzonego rozumu nie doszlibyśmy do tajemnicy Trójcy Przenajświętszej. Co najwyżej moglibyśmy poznawać pewne elementy w naturze, które wskazywałyby na trójjedyność Boga, ale to, że Bóg jest, istnieje w trzech osobach, jest to rzecz i prawda wiary, która całkowicie nas przekracza, która stoi ponad nami. I dlatego też dzisiejsza Ewangelia mówi o Słowie wcielonym, ale też również o świetle, o tym, że Chrystus jest światłem, który oświeca ciemności. Nasz rozum, choćby i najpotężniejszy, na wskutek grzechu pierworodnego, tego, co z niego pozostało, chociażby ktoś był już ochrzczony, powoduje to, że człowiek jest bardzo zaciemniony na swoim umyśle. Z jednej strony poznanie rzeczywistości jest bardzo ograniczone i ktoś, kto myśli, że rozpoznał to, co dzieje się wokół niego, jest zwyczajnie w świecie pyszny i głupi. My poznajemy tylko częściowo to, co nas otacza i twierdzenie, że jesteśmy w 100% obiektywni w rozpoznawaniu tego, co jest wokół nas, stanowi tylko dowód na naszą własną pychę i w gruncie rzeczy głupotę. Potrzebujemy światła wiary, by rozpoznać wszystkie prawdy, które nam są potrzebne do zbawienia i też by rozpoznać środki, które nam są potrzebne do zbawienia. Które to środki są nam koniecznie potrzebne. Jest to przede wszystkim doktryna chrześcijańska, są to sakramenty święte, są to różne nabożeństwa z modlitwą myślną na czele. Bez kontemplacji Boga, zastanawiania się po prostu, takiego zastanawiania się, które jest Nie jest czczym rozumowaniem, ale jest przede wszystkim modlitwą nad rzeczami ostatecznymi, nad istotą, naturą Boga, nad miłością Bożą. Nie jesteśmy w stanie utrzymać się w stanie łaski uświęcającej, ponieważ nasz rozum wymaga od nas, byśmy go karmili taką boską myślą. Skoro zastanawiamy się niemal bezustannie nad rzeczami tego świata, które nie są aż tak istotne dla naszego ostatecznego celu, dla jego osiągnięcia, tym bardziej powinniśmy kontemplować, zastanawiać się i rozmyślać nad Bogiem, nad tym, co On nam dał, nad Jego wielką miłością, nad naszym wiecznym przeznaczeniem. To słowo przeznaczenie jest bardzo istotne. Dzisiaj często uważa się, że przeznaczenie jest czymś takim, co jest komuś raz dane, jest nieodwołalne w znaczeniu takim iście kalwińskim. To znaczy przeznaczenie jest tym, co dzieje się bez udziału naszej woli. Gdyby tak było, byłoby to niesamowicie okrutne ze strony Boga, bo oznaczałoby to, że człowiek jest przeznaczony na wieczne potępienie lub na wieczną szczęśliwość bez jakiejkolwiek zasługi. Jest to doskonale zgodne z systemem protestanckim, który i u Kalwina, i u Lutra oznacza brak woli. Oznacza to, że Bóg jest tak rzec suwerenny, że może skazać człowieka na wieczną szczęśliwość lub na wieczną nieszczęśliwość, wieczną karę, niezależnie od jego zasług, od tego, czy jest dobry, czy zły. Tymczasem my wiemy, że wolna wola musi brać udział w akcie zbawczym. Musimy bardzo się starać, by osiągnąć zbawienie za pomocą wolnych aktów, aktów wolnej woli, które oczywiście często są ograniczane przez skutki grzechu pierworodnego, ale też przez skutki naszych własnych, osobistych grzechów. Nie jest tak, że wolna wola jest czymś, co zawsze występuje w takiej samej postaci, w takiej samej kwantytatywnej ilości, w takiej samej ilości. Jest czymś, co istnieje w konkretnych warunkach i każdy zapracowuje sobie, czy będzie z wolnej woli korzystał dobrze lub źle. Jeśli będziemy korzystać źle z wolnej woli, to będzie miało to dla nas opłakane skutki, bo nasza wola będzie się coraz, coraz bardziej zmniejszać. Tak się dzieje w różnych zależnościach, uzależnieniach, kiedy różnego typu na przykład nadużywanie czy coś powoduje to, że człowiek jest coraz bardziej zależny i coraz mniej jest woli. Musi, gdyby chciał powrócić z takiej ścieżki ku złemu, musiałby wykonać ogromny, gigantyczny wysiłek, a to często jest niemożliwe bez modlitwy. Dlatego bardzo ważna jest modlitwa ze strony naszych bliskich, rodziny, przyjaciół, ale też ze strony Kościoła Świętego, bo Kościół modli się za wszystkich swoich członków. Każda msza święta jest ofiarowywana, oprócz tych oczywiście intencji, które kapłan składa jako główne na ołtarzu, intencji wszystkich wiernych, wszystkich tych potrzeb wierzących katolików rzymskich, rzymskich katolików, też w intencjach Kościoła rzymskokatolickiego, w intencjach chociażby papieskich, czyli te, które formułowali papieże aż do papieża Piusa XII włącznie, więc papieże Kościoła rzymskokatolickiego, a nie papieże, pseudopapieże pseudokościoła sodomsko-neowatykańskiego, który mniej więcej tydzień temu nam się ukonstytuował ostatecznie, bo jeśli ktoś jeszcze nie słyszał, okupant stolicy Piotrowej, aktualny Bergoglio, wydał dokument, w którym zezwala w taki specyficzny dla siebie sposób na błogosławienie w cudzysłowie par sodomskich, co jest oczywiście straszną obrazą Pana Boga. Sodomia to jest grzech wołający o pomstę do nieba. I możemy się już w tej chwili radować tym, że Pan Bóg tak jak Sodomę i Gomorę spalił, tak i spalił wszystko to, co na piedestał, wszystkie te miejsca, które na piedestał kładą ten najstraszliwszy z grzechów, a mianowicie grzech sodomski. Grzech sodomski jest tym grzechem, który w sposób oczywisty przeczy naturze aktu płciowego, jest całkowitym wybaczeniem, a więc dewiacją aktu płciowego. Dewiacja z łaciny oznacza via to droga, a de z, czyli po prostu po polsku zboczenie, pójście z drogi na bok. Każdy ma swoje przeznaczenie, ale to przeznaczenie oznacza, Pan Bóg nie wybiera komuś nieba lub piekła jakimś aktem takiej swojej suwerennej woli, która nie ma nic wspólnego z tym, co człowiek na ziemi zbiera, czy ze zasługami lub z grzechami, które popełni na ziemi. Pan Bóg przeznacza kogoś do nieba lub do piekła, ale w taki sposób, że uwzględnia to czyjąś wolną wolę i jej akty, jej postępki, które występują w wyniku wolnej woli. Oczywiście, żeby był grzech śmiertelny, trzeba z całą świadomością popełniać dany grzech. Może się zdarzyć, że ktoś nie wie do końca, jaki jest grzech, bo jest nieoświecony, jest być może ograniczony poprzez jakąś chorobę psychiczną, ale też czasami jest tak, że różnego rodzaju okoliczności powodują, że że ktoś, dajmy na to, zabija kogoś w afekcie i takie zabójstwo w afekcie może wynikać się właśnie z tego, że ktoś traci rozum, bo widzi pomordowanych ze swojej rodziny i traci całkowicie kontrolę nad sobą. Tak się na przykład zdarzało 80 lat temu, kiedy ukraińska powstańcza armia na Wołyniu i w Małopolsce dokonywała straszliwych mordów, zabijając całe polskie wsie, łącznie z kobietami, dziećmi, zwłaszcza z kobietami i dziećmi, bo tchórze z UPA przede wszystkim rzucali się na bezbronnych. I wtedy zdarzało się, że polscy mężczyźni nieraz w afekcie odpłacali tym samym. Rzadko się to zdarzało, ale jeżeli tak się zdarzało, to często było to bez winy tych ludzi, którzy nie potrafili wytrzymać gniewu i bólu. W ten święty dzień Bożego Narodzenia złóżmy Panu Jezusowi w stajence betlejemskiej należny Mu hołd. Pamiętajmy, że Pan Jezus jakkolwiek narodził się w Betlejemie judzkim, w stajence wśród bydlątek, to jest cały czas królem. On się specjalnie ogołocił ze złocistych szat, by ukazać nam, że Jego władza będzie przede wszystkim władzą miłości. Władzą miłości Jego Najświętszego Serca, władzą miłosierdzia, które wypływa z Jego Najświętszego Serca przebitego na krzyżu. Pan Jezus dzierży berło w swojej rączce i to berło jest tym, które rządzi światem. Nikt nie rządzi światem poza Panem Jezusem. Szatan może co najwyżej podrygiwać sobie w buncie przeciwko Chrystusowi. I czasami jest oczywiście i tak, że my poprzez własne grzechy oddajemy się w niewolę szatanowi i przyłączamy się do orszaku piekielnego, do tej hałaśliwej zgrai, która stanowi orszak szatana. Pamiętajmy, że orszak diabelski jest zawsze bardzo hałaśliwy i potrafi, chce zagłuszyć głos dobra poprzez swoją hałaśliwość, tak by ludzie idąc za tymi, którzy są najgłośniejsi, najbezczelniejsi, nie usłyszeli tego słodkiego głosu Pana Jezusa, który ciągle wzywa nas do nawrócenia, do tego, byśmy Mu służyli i służąc Mu, Jego Najświętszej Matce naszej Królowej, osiągnęli zbawienie. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niepokalana Maryjo, Królowo Polski, Święty Janie Chrzcicielu.